Dzień doberek, witam Was wszystkich na moim kanale Jagnatown i zapraszam na kolejnego vloga. Jak widzicie, w końcu mam ostrzyżone włosy, w końcu wyglądam jak człowiek, aż mi się policzki poprawiły, jak ścięłam te końce, nie wiem co to było. Czuję się w końcu fajnie, właśnie sobie położyłam też farbę. I zaczynamy tego nowego vloga. Słuchajcie, tak myślałam, że nie będę miała o czym zrobić vloga, ponieważ tak, w zeszłym tygodniu byliśmy nad morzem, było fajnie, było co nagrywać, a w tym tygodniu niestety mamy kolejny weekend z huraganem, orkanem, cokolwiek, sztormem. Po prostu wieje, leje, <clears throat> no tak, że nie można po prostu nosa za drzwi wystawić. Więc stwierdziliśmy z Arkiem, że pojedziemy na zakupy właśnie przy okazji mojego fryzjera i zrobimy takie zakupy, których normalnie nie robimy, robimy raz na jakiś czas. No i jadąc na te zakupy, tak sobie pomyślałam, że zbliżają się walentynki, a ja lubię prezenty praktyczne. Nie lubię, wiecie, czekoladek, kwiatków, wina, to jest takie normalne. To jest takie, ja nie wiem, ja lubię coś, co mi się przyda, ja mogę użyć. I więc wymyśliłam, że Arek może mi sprezentować air fryer, czyli to jest taka maszyna, która opieka gorącym powietrzem. Bardzo dużo się o tym nasłuchałam, naczytałam. Dużo znajomych mi to poleciło, dziewczyny w pracy mówią, że używają i bardzo polecają. Więc zaraz Wam przedstawię nasz nowy nabytek do kuchni. I myślę, że po tym sprzęcie już nie będzie więcej miejsca na żaden inny. Ale właściwie to jest ostatnia rzecz, którą chciałam mieć, która mi się przyda do gotowania. Już Wam pokazuję. To jest taka maszynka, ta jest akurat mała, bo była opcja kupienia 7 litrów, a myśmy kupili sobie 4 litry, ponieważ stwierdziliśmy, że na naszą trójkę no nic większego nie jest potrzebne. Jedna zwykła szuflada, do której wkłada się co chcecie. Czy rybę, czy kurczaki, czy ziemniaki, czy warzywa. Naprawdę co chcecie. Tosty można tam włożyć z serem i sobie zapiec. Wszystko, wszystko, wszystko. I słuchajcie, magia tej maszyny polega na tym, że w bardzo krótkim czasie ona piecze rzeczy bez jakiegokolwiek dodatku tłuszczu. Frytki zrobiliśmy w 10 minut, w 15, sorry, w 15, a kurczaka piersi, chociaż my, wiecie, odchodzimy od mięsa, ale chcieliśmy spróbować kurczaka jakby tą drogą taką zdrową. I tylko sobie wezmę widelec, żeby Wam pokazać. To było 10 minut. Zapanierowałam piersi z kurczaka, wrzuciliśmy je na 200 stopni na 10 minut. I ja Wam, ani grama tłuszczu, nic. I ja Wam powiem, że lepszego kurczaka w życiu nie jadłam. On już teraz troszkę przestygł, a zaraz po wyjęciu z maszynki był niesamowicie chrupki z zewnątrz i był tak soczysty w środku, Że wszyscy zgodnie stwierdziliśmy, że to był nasz najlepszy kurczak. Żeby nie było, że ten kurczak, bo to właściwie to w sumie Łucja będzie go jadła, Arek zrobił też dwie takie porcje wegetariańskie.
Jak do tej pory.
To jest miks różnych nasion z serem wegetariańskim w środku i z takim chutneyem, już nie pamiętam, chyba wiśniowym. To jest bardzo pyszne i też robił to około 10 minut, 200 stopni, więc to jest mega, mega szybkie. Bardzo jestem z tego zadowolona, bo mi zależy na tym, że jak wracam z pracy, żeby ten czas oszczędzać, bo wiecie, ja pracuję na kuchni, ja jestem zmęczona i nie chce mi się, jak wracam do domu, kolejnego czasu spędzać przy garach, bo ja cały dzień spędzam przy garach, więc jak wpadam do domu, chcę sobie szybko coś pyknąć i szybko, żeby było coś do zjedzenia.
I co jest jeszcze
Fajnego w tym airfryerze, osoby, które chcą jeść zdrowo, bez tłuszczu, często wybierają sobie parowar. Tylko z parowarem jest tak, że czasami te potrawy są takie zbyt miękkie, rozpapciane, a my czasami lubimy mieć coś chrupkiego pod językiem i z parowara nam takie jedzenie nie wyjdzie. Więc w parowarze dobrze jest sobie zrobić warzywa, prawda, jakieś tam brokuły na przykład wrzucić, a w międzyczasie sobie zrobić coś fajnego takiego, żeby miało chrupką powłokę właśnie w airfryerze. Tak jak my zrobiliśmy w tym momencie kurczaka, ale można kupić sobie filety z quornu, rybę, opanierować, wrzucić i będzie super do obiadu.
obiadu.
Zaraz właśnie zrobimy sobie razem fryteczki z batatów. Kupiłam kilka batatów, zaraz sobie potnę. I w przypadku niektórych potraw jest taka opcja, że można dodać łyżeczkę jakiegoś oleju. Na przykład jak frytki, to można je lekko skropić pół łyżki oleju. Niekoniecznie, ale w większości potraw gotujemy zupełnie bez tłuszczu, co jest absolutnie super zdrowe.
W przypadku
W przypadku batatów, jak widzicie, z dwóch wyszło zupełnie sporo frytek. Ja sobie je spryskam takim olejem z dodatkiem chili. Normalnie dwa psiknięcia, tak jak mówiłam. I nie będę dawała nic więcej, ponieważ każdy sobie dosoli lub nie, jak będzie chciał. Więc tak jak zobaczcie. Raz, dwa, przemieszam je i następnie przełożymy do airfryera. Dosyć spora jest ta szuflada, jak widzicie. <clears throat> Tak jak mówię, ma 4 litry pojemności. Wystarczy je tak równomiernie w miarę rozłożyć. Zamykamy. Ustawimy sobie frytki na 175, załóżmy, i na 15 minut. Frytki z batatów tyle co wyjęte. Słuchajcie, nie wiem czemu one nam szczerniały tak w pewnych momentach. Ja muszę doczytać, bo robiliśmy wcześniej, nie zdążyłam nagrać frytki z normalnych ziemniaków i wyszły obłędne, więc może trzeba je po prostu namoczyć w czymś, ale tak czy inaczej Są pyszne, widzicie? W środku pyszne, w środku, z zewnątrz są takie właśnie chrupkie, w środku mięciutkie, ale tak jak mówię, część z nich, jak widać, zczerniała. Więc ja muszę doczytać, co trzeba z nimi zrobić, żeby tak się nie działo. A tymczasem, bo my cały czas się uczymy i tak jak mówię, musimy sobie opracować do każdego, jakby to powiedzieć, do każdej rzeczy, którą gotujemy, optymalną temperaturę oraz czas robienia. A tymczasem mam takie halloumi fries, czyli to są frytki z sera halloumi, jakby ser halloumi w panierce. Coś przepysznego. To Wam pokażę, tak to wygląda. Wrzucimy to i zobaczymy, w jakim czasie nam się to zrobi. Ja dam 180 stopni i 7 minut i Wam powiem, czy po tym czasie będzie gotowe, czy jednak trzeba będzie troszkę tego czasu dać więcej, bądź temperatury.
Zrobi.
Zobaczymy, jak one będą wyglądać. Halloumi fries to jest rekord świata. 5 minut, 180 stopni, nawet nie całe, bo 4,5. Tutaj Wam pokażę, sobie ugryzłam. Piękne. Po prostu piękne. To jest taki ser w panierce, ale jest obłędny. Są cieplutkie, gorące w środku. Zrobione perfekcyjnie. No w piekarniku by mi w takim czasie nie wyszły i nie wyszłoby tak, że one będą właśnie niespalone z zewnątrz i cieplutkie w środku. Także do takich rzeczy ta maszynka, powiem Wam, jestem zachwycona.
I na koniec
Koniec vloga. Robimy frytki, tym razem z ziemniaków mrożone i zaraz zobaczymy, jak one będą wyglądać. Ja myślę, że super. Słuchajcie, bez grama tłuszczu. Piękne, chrupkie, jak w McDonaldzie, jak to się mówi. No, wyglądają spoko. Teraz sprawdzę chrupkość. Nie wiem, czy słychać, ale chrupią. Wrzucę sobie, tylko muszę tam wyczyścić, bo troszkę wpadło pod spód, kilka tych właśnie z parsnip i z marchewki. Zobaczymy, jak one wyjdą. Wyglądają tak zamrożone. Wrzucę je na 15 minut i również bez grama tłuszczu. Zobaczymy, jak one będą wyglądać. Dobrze, rzuciłam taką małą garstkę. Wstawiamy 200 stopni. Dam 15 minut, ale możliwe, że to mi się zrobi o wiele szybciej. Będę zaglądać co 5 minut. Kontrola. Po prostu się robią bomba. To było 5 minut i one są gotowe. Chrupkie. No super. W środku mięciutkie, z wierzchu właśnie takie chrupiące w skórce. Także bomba. Jak najbardziej.
Poranek niedzielny, słuchajcie, i dzisiaj robię takie fajne śniadanie. To są ciemne tosty z guacamole, szpinakiem, jajkiem takim sadzonym z mikrofalówki oraz dymka i czarna sól. Coś pysznego, pożywnego, żeby dawało energię na cały dzień, bo zaraz się biorę znowu za obiad, też Wam pokażę. Ten vlog taki w zasadzie bardzo kulinarny będzie.
O, tak jak widzicie, tu mam guacamole takie gotowe kupuję. Zaraz sobie wysmaruję, położę właśnie szpinak. Jajko robię w mikrofalówce. Ja mam takie specjalne naczynie. Tu się po prostu daje krople wody, wrzuca, wbija jajo, daje na minutę i wychodzą nam takie piękne jajka jak w muffinkach w McDonaldzie. I potem po prostu tylko wyjmuję łyżką, to się łatwo wyjmuje, widzicie? I daję na tosta. Bardzo fajna sprawa, jak zobaczycie gdzieś u siebie, to polecam, bo ułatwia życie. I te moje jajeczka wyszły mi troszkę lepiej, bo widzicie, one są takie fajne, rozpływające się, tak jak powinny być. Te arkowe troszkę przeciągłam za długo, ale to właśnie o. To jest takie poached egg właśnie z mikrofalówki. Pychota, siadamy i jemy. A do tego oczywiście, co ja tutaj mam? Sok ze szpinaku kiwi oraz selera. Także mega zielony.
Tak jak mówiłam, biorę się za obiad. Dzisiaj kolejna maszyna, tym razem crockpot w użyciu. Robiłam sobie wstępną przymiarkę papryk. Muszę je teraz przeciąć, opróżnić. Muszę tutaj sobie podpiec mięsko wegetariańskie sojowe i wymieszam je już z gotowym ryżem meksykańskim i nadzieję nim papryki.
Ryż gotowy, używam taki. To o wiele ułatwia, bo nie dość, że jest doprawiony, to jest już ugotowany, więc skraca mi ten czas sterczenia w kuchni, bo wiecie, no w niedzielę nie chcę spędzać całego dnia w kuchni, więc staram się to wszystko jak najszybciej załatwić.
U mnie tu wszystko szumi i pralka, i czajnik, ale nieważne. Tak to wygląda, gotowa masa. I tu już mam nadzianą
Papryczkę, potem ją sobie przykrywam i do garnka. Troszkę dam przypraw i wody przygotowanej też do crockpota, żeby one miały tam jakąś wilgoć, żeby się taki sosik zrobił z tych papryk. Zostało mi troszkę farszu, jak widzicie, i nie chciałabym go wyrzucać, a znalazłam jeszcze w lodówce takie malutkie papryczki padrone, więc postaram się je delikatnie opróżnić i małą łyżeczką tutaj nadziać i też dorzucić do garka, bo na pewno się zmieszczą. I tak to wygląda, no niezbyt estetycznie, bo paluchami napychałam, więc troszkę się ubrudziły, ale sobie tu jeszcze wykałaczkami pospinałam, żeby się nie rozpadły, także wszystko jest wykorzystane i super. Tak jak mówię, środek podlałam troszkę wodą, dałam troszkę przypraw do tej wody, upchnęłam wszystko, ale jeszcze sobie powtykam ze dwie łyżeczki czerwonego pesto, żeby to tak nabrało wszystko aromatu.
Super.
No i tak myślę, że ustawię na 3 godzinki na high, więc powinno być ok. No a teraz, jak wiecie, mniej przyjemna rzecz, czyli pochowanie tych wszystkich garów, doczyszczenie. I ta pani za mną, zwana lodówką, czeka, żeby ją porządnie wyszorować, więc sobie wykorzystam ten niedzielny poranek, żeby to zrobić. W czasie szybko wyskoczyli do sklepu. Kupiłam sobie znowu wielką pakę szpinaku, pół zamroziłam, naprawdę była ogromna. To już sobie pocięłam też seler naciowy, ogórka dużego, widać, gdzieś tam jest na dole. O, ogóra. To wszystko zmieszam i jeszcze obiorę tak z 6-8 kiwi. No i będziemy kręcić sok, a potem to już relaks, tak sobie myślę. W końcu trzeba odpocząć. A jeszcze zajrzyjmy do slow cookera na koniec. No pięknie, zaraz będą gotowe, super się zrobiły. Zapach w całym domu jest obłędny. Ja myłam lodówkę, a Arek sobie wyskoczył po aparaty, bo jak wiecie, Arek dalej kupuje, część zostawia dla siebie, część sprzedaje, ale tym razem powiem Wam, że no piękne mu się trafiły. Zobaczcie, jak w ogóle niezniszczone absolutnie. Więc jakby ktoś był zainteresowany kupnem takiego aparatu, możecie mi dać znać na Instagramie bądź w komentarzu pod filmikiem, a ja się z taką osobą mogę skontaktować. Fujika zarąbisty ma obiektyw. Tu jest też jakiś obiektyw, ale nie wiem jakiej to firmy.
Kawał obiektywu. No i jeszcze jedna praktyka. Tutaj, jak widzicie, jest lekko przykurzona, ale Arek tu wszystko rozkręca, czyści, ale ogólnie super stan. O, jeszcze jeden. Jeszcze jeden obiektyw. No mamy tego od cholery w domu, więc nie wiem, czy to wszystko nie idzie na sprzedaż. Chyba Arek sobie ten zostawi, jak się nie mylę. Zobaczymy. No, tu jeszcze jakieś takie pierdoły zawsze wszyscy dają ekstra. Także biznes się cały czas kręci, aparatowy. A najlepsze jest to, że ludzie, którzy kupują, jeżeli jest pasek dołączony, to wartość takiego aparatu naprawdę wzrasta niesamowicie, bo z tego, co się orientuję, teraz takie paski są cool, żeby sobie robić zdjęcia z takimi aparatami na Insta w ogóle, jaka paranoja. A tutaj też jest od Nikona oryginalny paseczek, więc same paski są dużo warte. Także no też Nikon Japan, tak to teraz nie widać, o widać. Także super, naprawdę czasami się wtrafi fajny sort, że tak powiem. Miałam już kończyć vloga, właśnie miałam go składać i montować, ale jeszcze przyszło moje pudełko LOOKFANTASTIC. Dawno Wam nie pokazywałam w środku, więc dzisiaj Wam pokażę, jakie do mnie kosmetyki przyszły.
Ja już sobie otworzyłam wcześniej, więc wiem, co jest. W tym miesiącu dostałam płatki do zmywania makijażu w kształcie serduszek, no bo wiadomo, że walentynki. To są oczywiście wielorazowego użytku, wkłada się je do pralki, pierze i można często ich używać. To jest do policzków róż. Mam ich kilka, bo one są bardzo wydajne, więc na razie go nie będę używać. Takie skarpety na stopy, taka jakby maseczka na stopy z kolagenem, więc fajnie. Przed latem to się przyda, żeby zadbać troszkę o stopy. Tonik Pixi, to jest eksfoliant od razu. Powiem Wam, że ta firma jest bardzo dobra, nie jest zbyt tania, nie wiem, czy się orientujecie. A tu mam akurat taką próbkę i sobie wykorzystam, zobaczę, jak działa. Jak mi się spodoba, to wtedy sobie mogę zamówić pełną wersję. Żel do mycia twarzy, też taka próbka na spróbowanie, ale ta firma jest bardzo fajna, ja ją lubię, więc wiem na pewno, że to będzie dobre. Z tej firmy też bardzo lubię, to jest akurat serum pod oczy i fajnie, bo mam do pary serum do całej twarzy, a tu będę miała specjalnie pod oczy taki komplet, więc super. No i ostatnia rzecz, to już jest bardzo pełnowymiarowa, że tak powiem, krem, to jest bardzo taki gęsty krem, właśnie w okresie zimowym najlepszy. Można nie tylko na twarz, można na usta, na jakieś zrogowaciałe części ciała, jeżeli potrzebujemy, na dłonie bardzo suche. Także z tego kremu też jestem zadowolona i też ta firma jest bardzo fajną firmą.
A tymczasem naprawdę się już z Wami żegnam. Dziękuję, że byliście ze mną w tym vlogu. Mam nadzieję, że może Was zachęcę do zakupu jakiejś z tych rzeczy, które Wam dzisiaj pokazywałam, bo naprawdę warto.
Zachęcam do zostawiania kciuków w górę i do subskrypcji, ponieważ jest już chyba 910 subskrybentów, więc słuchajcie, 90 osób i mam tego 1000. Także wcześniej myślałam, że może uda mi się na urodziny uzbierać, ale coś czuję, że to będzie wcześniej, więc na pewno będziemy jakoś wspólnie ucztować tego 1000 na tym kanale. Także dziękuję i do zobaczenia za tydzień.